Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dzisiaj mamy Sylwester, więc już na samym wstępie życzę Wam najlepszego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym, bo ten film pojawi się prawdopodobnie, no teraz właśnie w Sylwestra wieczorem, a ja to nagrywam właśnie przed Sylwestrem. No więc słuchajcie, poprzedni odcinek top dziesięć polegał na największych kombajnach w serii Farming Simulator, a dzisiaj skupimy się na najmniejszych kombajnach w serii właśnie Farminga. Więc ja już nie przedłużam, zostawcie subskrypcję, jeżeli jesteście nowi, łapkę w górę. No i wchodzimy w dwa tysiące dwudziesty rok. Numer dziesięć. Deutz pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt pięć H. W dziesiątym miejscu jest Deutz, y, pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt pięć H, który ma sześć i pół tysiąca litrów pojemności ziarna, bo jak już mówiłem w poprzednim odcinku z top dziesięć, ja to wielkości kombajnów oceniam właśnie po pojemności zbiornika, w którym mieści się właśnie ziarno. No i ten Deutz był dostępny w farmingu jedenaście i był dostępny również w farmingu trzynaście. Moim zdaniem fajny był to kombajn, chociaż dźwięk miał ten sam co o półkę wyżej Deutz, taki też bardziej kanciasty mógłbym. Rozpiętość headera było to około czterech metrów. Numer dziewięć. New Holland T C S pięć kropka dziewięćdziesiąt. Ten New Holland jest to kombajn, który był dostępny w farmingu siedemnaście, jak i w farmingu piętnaście. Ma on pojemność sześć tysięcy czterysta litrów pojemności tam, gdzie wchodzi nam oczywiście ziarno. Jest to fajny kombajn, myślę, że bardziej taki podstawowy, który kupowaliśmy jako drugi w tych właśnie farmingach. No i ogólnie był moim zdaniem dosyć fajny. Numer osiem. Case tysiąc sześćset sześćdziesiąt Axial Flow. Tego case'a mieliśmy dostępnego w farmingu siedemnaście i mamy go dostępnego w farmingu dziewiętnaście. Jest to początkowy kombajn, który dostajemy na sam początek we farmingu siedemnaście. Mieści on sześć tysięcy trzysta czterdzieści litrów ziarna. Za tym kombajnem nie przepadałem, bo po prostu mi się nie podobał. Numer siedem. New Holland T X trzydzieści dwa. New Holland T X trzydzieści dwa jest dostępny w farmingu dziewiętnaście. Oczywiście jako początkowy kombajn, jeżeli sobie weźmiemy oczywiście tryb nowe gospodarstwo, bo w trybie od zera, czy też w tym średnim trybie z pieniędzmi na koncie on nie jest dostępny, tylko w tym trybie, gdzie zaczynamy sobie jako nowy, świeży farmer, tak? Numer sześć. Rostselmash Nova trzysta trzydzieści. No i tak, Rostselmash Nova trzysta trzydzieści jest to praktycznie świeży kombajn dodany we farmingu dopiero dziewiętnaście. No i oczywiście ma on pojemność cztery i pół tysiąca litrów ziarna, czyli tylko tyle tam wejdzie. No i powiem szczerze, że te Rostselmasze, ogólnie kombajny Rostselmasza mi się podobają. Chociaż są to rosyjskie ko-, kombajny, no moim zdaniem są nawet fajne. Numer pięć. Lizard Sovereign pięćdziesiąt osiem. Lizard Sovereign pięćdziesiąt osiem jest to kombajn, który był dostępny w farmingu dwa tysiące jedenaście i jest to właśnie nielicencjonowany kombajn. Jest to tak naprawdę Claas Dominator osiemdziesiąt pięć, więc dlatego nie mogłem znaleźć nigdzie wartości właśnie litrów ziarna, ile do niego wchodzi, więc odpowiednikiem tego kombajnu jest właśnie ten Claas Dominator osiemdziesiąt pięć i znalazłem, no i mieści on cztery tysiące trzysta litrów ziarna. No powiem Wam szczerze, że Lizard, firma, która no, trzyma się do tej pory, jest nielicencjonowana we farmingu, ale wydaje się, jakby była licencjonowana. Numer cztery. Sampo Comia C sześć. No i tutaj jest mój ulubiony kombajn ogólnie z całej serii farminga. Pytacie się dlaczego, przecież jest on mały, ale mi się ten kombajn naprawdę tak bardzo podoba. Ja pamiętam, że zanim zacząłem grać w Farminga piętnaście, to ja w Farminga piętnaście chciałem grać tylko dla tego kombajnu, bo jest on naprawdę fajny, ładny, mi się podoba. No i jak znajdę na pewno modyfikację do Farminga dziewiętnaście, to sobie go pobiorę. Oczywiście ma on pojemność cztery tysiące dwieście litrów. Był on również dostępny w Farmingu siedemnaście, ale w dziewiętnastce już go nie ma. Numer trzy. Lizard siedem tysięcy dwieście dziesięć. Ten Lizard jest to tak w rzeczywistości New, New Holland, tylko że M sto trzydzieści trzy, więc po prostu tutaj też nie był kombajn na licencji. Jest to po prostu New Holland, tylko że przerobiony na Lizarda. No i z tych danych technicznych, jakie znalazłem w internecie, ma on cztery tysiące litrów pojemności. To jest ogólnie kombajn, który najdłużej odpalał w całej serii farminga, bo odpalał on bardzo dużo. Długo znaczy się. Numer dwa. Bizon Z O pięćdziesiąt sześć. Super. No i nasz polski Bizon na drugim miejscu najmniejszych kombajnów w serii farminga. Oczywiście pojawił się, no, no dużo nie muszę mówić na jego temat, bo każdy oczywiście Polak zna całą historię Bizona. Oczywiście y, został on dodany w dodatku Titanium, y, znaczy przepraszam, Platinum do Farminga siedemnaście, no i do farm-, we Farmingu dziewiętnaście jest już w podstawce i ma on pojemność trzy tysiące pięćset czterdzieści litrów. I jeszcze powiem tylko tyle, że pod poprzednim odcinkiem z nowej serii z Farming Simulator dziewiętnaście kontra Real Life ktoś napisał, że bizony zrobione przez Giantsa, w ogóle polskie mody zrobione, w ogóle polskie maszyny zrobione przez Giantsa brzmią po prostu beznadziejnie. No i to jest prawda, bo Giants tak naprawdę y, bierze z prawdziwego świata dźwięki, tylko że je trochę podkręca i to tak nie, nie jest za realistyczne. Numer jeden. Far M sześćdziesiąt sześć. I znowu pierwsze miejsce w naszym top dziesięć zajmuje maszyna z Farminga dwa tysiące trzynaście i jest to Far M sześćdziesiąt sześć i każdy gracz Farminga trzynaście pamięta tą skrzypiącą rurę, jak wysypywaliśmy z tego kombajnu oczywiście zboże. No, bardzo lubiłem ten kombajn na samym początku, ale potem on już się powoli zbrzydł. No i ma on zaszczytne tysiąc pięćset litrów pojemności. I co, myślę, że odcinek Wam się podobał. Jak coś, to zostawcie łapkę w górę, oczywiście subskrypcję, bo jest nas na kanale coraz więcej. No i co, życzę Wam szczęśliwego do nowego roku. No i co, żegnam się z Wami. To na tyle, cześć, na razie.